Nazywam się Szymon Adamski, reżyseruję jeden z odcinków Mami Fatale. Jest to seria produkowana przez Studio Miniatur i Grupę Smacznego z Gdańska. No i co mogę powiedzieć? Co robi reżyser? Dostaje scenariusz, a musi oddać producentowi gotowy film. Dostałem scenariusz i wszystkie etapy do momentu zbierania animacji mam już ze sobą. W tym momencie animatorzy animują mój odcinek Super Psina. Jest to historia o dwóch superbohaterach, w których zmieniają się prosie i świnia. Oczywiście nie podoba to się mami, jest mocno niezadowolona, ale pozwala zwierzaczkom uczyć się na swoich błędach. Myślę, że będę więcej robił, ale to na razie dostałem jeden odcinek. By połowę robi Studio Miniatur, a połowę Grupa Smacznego odcinków. Pod okiem reżysera głównego Łukasza Kasprowicza. On zarządza wszystkim z Gdańska. Dekoratorka też jest z Gdańska. Animatorów mamy z całej Polski. Praca ze Studiem Miniatur Filmowych i z Grupą Smacznego przypadła mi do gustu. Jest to, są to dwa bardzo dobre studia, no oczywiście Studio Miniatur z większą tradycją. E, Historia Mami też jest bardzo ciekawa, jest babcia, jest to historia trochę inna niż wszystkie. Ciekawe podejście, bardzo ciekawa plastyka. Kasia Nowowiejska jest odpowiedzialna za plastykę. O, myślę, że powstanie bardzo fajny serial Mami Fatale.